Kochani, dzisiaj ściągamy nasze wino, żeby zrobić wino grzane, czyli grzańca. Zawsze ze ściąganiem jest kłopot, znaczy ja miałem kłopot, bo ciężko było to zassać to wino. I mamy w tej chwili z, z naszej ulubionej firmy, ulubionego sklepu e, butelki superbutelki kropka p l i tam zakupiliśmy właśnie takie urządzenie do ściągania wina.
Superbutelki kropka p l.
Kupiliśmy kiedyś takie urządzenie w, gdzieś tam w sklepie i to się nie nadawało kompletnie do niczego. Poszło do kosza. Przed użyciem najpierw trzeba namoczyć w gorącej wodzie, żeby to się rozwinęło. No i zaraz idziemy ściągać winko. No i dzięki temu, że było przez chwilę w gorącej wodzie, jest już proste. No i będziemy próbowali ściągnąć winko. No i sprawdzamy. Pachnie ładnie.
Jeszcze nie próbowaliśmy tego wina, a miało wyjść wytrawne, pamiętasz?
Jeszcze. Fajne to jest, że y, zakończone jest to szklaną rurką, gdzie otwór jest wyżej, czyli nie będzie ściągało nam tego mułu, który jest y, na dnie. Dobrze. No i sprawdzamy. Musi być niżej.
To ja muszę zobaczyć, czy to widać. Wiesz co, tam masz taki zacisk, żeby...
Wiem.
Może on powinien być troszeczkę wyżej, ale ładne. Ciekawe, czy będzie wytrawne. Może starczy. Teraz chyba musiałbyś to podnieść wysoko. Nie, tym zaciskiem.
Nie, muszę zacisnąć. A.
Fajne to jest, wiesz?
Bardzo wygodne. Kochani, do grzańca dodajemy przyprawy, które mają za zadanie nas rozgrzać, więc alkohol słabo rozgrzewa, może uderza do głowy. Jeżeli ciepło jest po samym alkoholu, to krótko, natomiast te przyprawy rozgrzewające powodują, że grzaniec spełnia swoją funkcję i mi grzaniec kojarzy się głównie z zimą, z górami, z nartami. Tak normalnie u nas w domu grzańca się nie piło. Jakie przyprawy można dać do grzańca? Klasycznie dodajemy anyż, gwiazdkę anyżu, cynamon w laskach, goździki, kardamon. Tutaj mamy syrop malinowy, który możemy zastąpić miodem i kawałek pomarańczy. Możemy oczywiście wzbogacić y, nasz grzaniec o różne dodatkowe przyprawy albo skomponować taki, taką kompozycję grzańcową, która nam odpowiada. Możemy dodać chili, nawet pieprzu mielonego, czy gałki muszkatołowej. Możemy dodać też imbiru. Owoce, które pasują do grzańca, to są zwykle cytrusy, czyli pomarańcza, cytryna, ale może być też jabłuszko. Zależy, co kto ma, co kto lubi. Grzaniec powinien przede wszystkim nam smakować. My wolimy, żeby on nie był taki słodki. Dlatego myślę, że symbolicznie dodamy tylko tego, e, tego mm, syropu malinowego. No i oczywiście wykorzystamy to nasze wino, które okazuje się być bardzo smacznym, niesłodkim i nie takim ciężkim winem. I myślę, że to jest dosyć mocne wino.
Muszę przyznać, że chyba kilka razy w życiu robiłem wino, ale e, tak dobre wyszło mi pierwszy raz.
Mhm.
I ono jest od września?
Od września.
Od września.
Tak.
A już jest bardzo dobre, więc jak postoi jeszcze z rok, to będzie, będzie pyszne. No to dodajemy winko do garnka. Ale jest klarowne, czyściutkie. Bardzo ładne. Dodajemy sok malinowy.
Kardamon ile? Jeden, tak?
Jeden, dwa.
O. Możemy dwa dodać. Goździki. Uwielbiam goździki. <clears throat> Cynamon.
Cynamon ja uwielbiam, to możesz dać ze dwie takie, dwa kawałki kory cynamonu.
Dobrze.
Anyż.
I anyż. Anyż to może jeden.
Dobrze. Ja bym jeszcze dodała troszkę imbiru.
Tak mam.
No i oczywiście, ale chili musi być jeszcze.
Imbir jak najbardziej. Aha, chili, no właśnie.
Nie za dużo, bo żebym ja mogła też się napić.
Chili. I mówiłaś jeszcze co?
Imbiru, żebyś dał troszkę, ale to trzeba ukroić kawałek imbiru.
Aha, imbiru. Okej. To zaraz ukroję. Dobrze, przyprawy są. Włączamy e, kuchenkę.
Tak, i to nam się nie może zagotować, to tylko się musi podgrzać.
Tak, tak. Tak. Teraz pomarańcza. Ze dwa plasterki.
Tak, ale to później dopiero.
Tak.
Do rozgrzanego.
No i czekamy, aż się zagrzeje.
Tak, tu jest tak pięknie. Trochę chłodno, bo już wieczór się robi. Mm. O. Więc żeby nam grzaniec nie stygł, będziemy mogli sobie go podgrzać. Mi tak, wiesz co, nie, niepełny lej, bo ja sobie doleję jeszcze soku pomarańczowego.
Dobrze.
Bo można dodać soku pomarańczowego, żeby troszeczkę stracił grzaniec swoją moc.
Ale muszę przyznać, że moc jest.
I jest pyszny.
Jest pyszny.
Dobrze. Yy...
Szczerze mówiąc, nie piłem jeszcze takiego grzańca. Aha, pomarańcze, tak.
Pomarańcze? A cytrynkę też chcesz?
Nie, niekoniecznie.
Dobrze.
Specjalnie do grzańca dostaliśmy od Małgosi siostry takie coś.
Mhm.
Wasze zdrowie.
Och, pyszny.
O Jezu, rewelacja.
Chcesz spróbować z sokiem z cytryny?
Wino w zasadzie nie ma wielkiego znaczenia, jakiego użyjemy do, tak się mówi, do grzańca, bo ani nie jest jakoś ten szczep szczególnie istotny, bo smak grzańca nie jest z wina, tylko z przypraw.
No tak.
Nie musi być wino wytrawne, może być słodkie, półsłodkie, wtedy dajemy mniej tych składników, ale myślę, że jednak, a może być też wino białe, tylko wtedy już nie będzie takim klasycznym grzańcem. Ale myślę, że jednak rodzaj wina ma trochę znaczenie.
No na pewno. No, nie piłem takiego grzańca, tak dobrego. To jest naprawdę coś pysznego.
A wiesz, że grzańca można robić nie tylko z wina, bo na przykład z innych alkoholi też. Z brandy można zrobić.
Tak? Z takich mocnych?
Tak. Z grappy. To też jest taki, na, taki alkohol, który robi się z resztek po winie, bardzo mocny. Tylko że jak wypijesz wtedy taką, taki kubek, no to może ci uderzyć trochę do głowy, prawda?
No to mi na pewno uderzy po tym kubku. <laughs>
<laughs> Dlatego ja sobie trochę rozcieńczyłam sokiem.
No ale <clears throat> kiedyś ludzie pili bardzo dużo wina w wieku siedemnastym. Ale mieli swoje wino. Nie, to nie było to wino, które mamy dzisiaj w sklepach z tą siarką, z tym czymś. I oni się nie uzależniali od alkoholu. A dzisiaj tak naprawdę nie ten alkohol, który jest w tym winie, uzależnia, tylko ta chemia, która jest w tym alkoholu.
We Francji też dużo wina się pije, we Włoszech.
No, pije się cały czas, tak.
I piło, nie? A jak pamiętasz, a ty jak mieszkałeś we Francji, to pili tam Francuzi dużo wina.
Też. <clears throat> Tak, tak, tak. I tam jest e, mniejsza tolerancja, jeśli chodzi o, e, o alkohol, czyli że po alkoholu, a może teraz już nie, ale jeszcze za moich czasów e, tą lampkę wina można było do obiadu wypić i, i jechać.
Aha. Mhm. Nie wiem, jak dzisiaj jest.
No, jest naprawdę przesmaczne.
Pyszne.
Także róbcie ze swojego wina grzańca.
Tak.
Jest naprawdę bardzo dobre.
O, kot nawet też przyszedł. Też lubi tu siedzieć kot, Nutka. Na tym fotelu zawsze sobie obserwuje, a tu za nami siedzimy sobie, pijemy grzańca, a tu rośnie tak
Już rośnie rzodkiewka, pietruszka i szczypiorek.
pietruszka i jeszcze y, tutaj jest y, rukola, a tam na tamtej półeczce jest wysiana sałata. Także już się dzieje.
Rozkręcamy się, krótko mówiąc.
Mm.
Kochani, wszystkie akcesoria do produkcji własnego wina możecie kupić w naszym ulubionym sklepie superbutelki kropka p l. Tak jak my to robimy. I zarzekaliśmy się, że nie będziemy robić już więcej domowego wina, bo to wino ciężkie, takie słodkie, nam nie smakowało. Natomiast to wino, które teraz zrobiliśmy, wino wit-, wytrawne z winogron, jest naprawdę przepyszne. Samo także, o grzańcu nie wspomnę. W opisie tego filmu zamieścimy link do sklepu superbutelki kropka p l. Zap-, zachęcamy Was do zakupów w tym sklepie. To naprawdę wspaniałe miejsce, które tak często odwołuje się do tradycji. Dlatego ten sklep między innymi polecamy. To jest link afiliacyjny, to znaczy, że jeżeli Wy zrobicie zakupy, to my dostaniemy drobną prowizję, a z tej prowizji kupujemy jedzenie dla naszych kotów. Na zdrowie!